O zapach pieczeni wciąż unosił się w powietrzu, kiedy rzucił ten żart. Tamten pokój, udekorowany prostymi kwiatami, lniany obrus, który sama wyprasowałam dzień wcześniej, kieliszki ustawione z dbałością, zamienił się nagle w scenę upokorzenia. Uniósł kieliszek, zaśmiał się z tą swoją typową arogancją i powiedział głośno, wyraźnie, przy dzieciach i synowych. Jedyna rzecz, którą Zofia potrafi robić, to rodzić. Zapanowała cisza, ułamek sekundy, w którym spojrzenia skrzyżowały się niepewnie. Ale zaraz potem pojawiły się śmiechy. Krótkie, nerwowe, niektóre zduszone. Dzieci się uśmiechnęły, jedne z tchórzostwa, inne z przyzwyczajenia. Synowe wymieniły między sobą spojrzenia, a jedna z nich zaśmiała się cicho, jakby próbowała rozładować napięcie. Uśmiechnęłam się tylko. Mały, zamknięty uśmiech, jak ktoś, kto próbuje ukryć otwartą ranę przed obcymi. Pochyliłam się lekko w bok i spokojnie przesunęłam po stole ciemną skórzaną teczkę w jego stronę. Zabawne, powiedziałam bez podnoszenia głosu. Bo bez mojego nazwiska nie miałbyś absolutnie nic. Uśmiech zniknął z jego twarzy. Dzieci spojrzały po sobie. Jedno poprawiło krzesło, wyraźnie nieswojo. Zgrzyt sztućców ucichł. Ta chwila, krótka i cicha, była zapowiedzią trzęsienia ziemi. Ale żeby zrozumieć, co znajdowało się w tej teczce i dlaczego wszyscy w tym pokoju mieli właśnie stanąć twarzą w twarz z prawdą, którą ignorowali przez dziesięciolecia, trzeba cofnąć się o wiele lat. Cofnąć się do chwili, kiedy ból po raz pierwszy zakorzenił się cicho w mojej piersi. Mam na imię Zofia. Mam sześćdziesiąt jeden lat. Jestem matką trójki dorosłych dzieci, babcią dwójki wnuków i żoną mężczyzny, który przez trzydzieści osiem lat robił ze mnie swój cień. W młodości wierzyłam w miłość. Uwierzyłam jemu, Andrzejowi, kiedy obiecał mi wspólną przyszłość. Byłam córką chłopów, wychowaną do posłuszeństwa, cichą, bojącą się zawieść. On był czarujący, wykształcony, z pozoru z porządnej rodziny. Na początku myślałam, że zostałam wybrana przez kogoś wyjątkowego. Nie wiedziałam wtedy, że przyjmując to małżeństwo, wyrzekam się własnej tożsamości. Już w pierwszych miesiącach zrozumiałam, że jestem potrzebna jedynie do funkcjonowania. Przydatna do prania, gotowania, wychowywania dzieci. Poza tym nie było dla mnie miejsca. Nie słuchał mnie. Nie widział. Drwił z moich opinii, wyśmiewał moją prostotę. Z czasem ten rzekomy szacunek, jeśli kiedykolwiek istniał, zmienił się w codzienną pogardę. Pojawiły się zdrady.
Ukrywane pod przykrywką wyjazdów służbowych, fikcyjnych dyżurów, innym tonem głosu przy odbieraniu telefonu. Znajdowałam długie włosy na jego ubraniach, zapachy perfum, które nie należały do mnie i coraz większą obojętność, kiedy wracał do domu, jakby odbierał mi nawet prawo do zadawania pytań. Kiedy go skonfrontowałam, nazwał mnie histeryczką. Gdy płakałam, powiedział, że jestem słaba. Kiedy milczałam, uznał, że się pogodziłam. Ale nawet zraniona, nigdy nie byłam głupia. Zawsze lubił wyglądać na człowieka sukcesu. Domy, samochody, inwestycje, ziemia. Wszystko to było powodem do popisu przed rodziną i znajomymi. Ale choć grał rolę potężnego patriarchy, to właśnie mnie powierzał dokumenty do przechowania. Umowy do podpisania. Akty własności. Bo nie cierpiał papierkowej roboty. Ty podpisz, Zofia. Musi być tylko na kogoś zaufanego. Więc podpisywałam. Najpierw działka. Potem dom letniskowy. Małe mieszkanie wynajmowane studentom. Nawet nowy samochód, który kupił kochance, myślał, że zarejestrował go na podstawioną osobę, a to byłam ja. Przez lata udawałam naiwną. Byłam niewidzialna z wyrachowania. Kiedy mnie umniejszał, ja słuchałam, patrzyłam i wszystko dokumentowałam. Przechowywałam rachunki, poświadczone kopie, wyciągi. Robiłam duplikaty i ukrywałam w miejscach, o których nie miał pojęcia. A kiedy nasze dzieci dorosły i zaczęły powtarzać jego żarty, zrozumiałam, że to już nie tylko on, one też nauczyły się traktować mnie jak postać drugoplanową. Znosiłam wszystko w milczeniu. Bo miałam plan. Obiad z okazji Dnia Matki był iskrą. Sama ugotowałam wszystko. Sama nakryłam do stołu. Przygotowałam drobne upominki. A mimo to potraktowano mnie jak zbędny dodatek. Jak ciężar. I właśnie tego dnia ośmielił się śmiać ze mnie przy wszystkich. Wtedy postanowiłam ujawnić prawdę. Ale nie krzyczałam. Nie płakałam. Po prostu przesunęłam teczkę po stole. W środku? Dokumenty wszystkich majątków zapisanych na moje nazwisko. Kopie aktów własności. Umowy. Zaktualizowany testament. Kompletne dossier budowane przez dekady, bez jego wiedzy. I wtedy otworzył. To, co zobaczył, zniszczyło jego wizerunek człowieka, który miał wszystko pod kontrolą. Ale to nie dokumenty uderzyły najmocniej. Największym ciosem było to, że nawet dzieci już coś wiedziały i nigdy mu nie powiedziały. Mam na imię Zofia Kowalska. Urodziłam się w małej wiosce na południu Polski, w drewnianym domu z wąskimi oknami i ścianami, które skrzypiały zimą. Byłam trzecim z pięciorga dzieci. Moi rodzice byli rolnikami, ludzie małomówni, przyzwyczajeni do wyrzeczeń. Dorastałam w przekonaniu, że obowiązek jest ważniejszy niż pragnienie.
Że lepiej być potrzebną niż wysłuchaną. Szybko nauczyłam się nie prosić. Nie pytać. Nie marzyć zbyt głośno. Miałam dziewiętnaście lat, kiedy poznałam Andrzeja. Był ode mnie o siedem lat starszy, wykształcony, mieszkał w mieście i pochodził z rodziny, która patrzyła na nas z góry, choć z udawaną uprzejmością. Był przystojny, elokwentny i miał dar sprawiania, że każda kobieta czuła się wyjątkowa, przynajmniej dopóki nie dostał tego, czego chciał. Pamiętam dzień, w którym stanął w drzwiach mojego domu, by poprosić o moją rękę. Moja mama się wzruszyła. Ojciec uścisnął mu dłoń z dumą. Dla nich to był dar, środkowa córka, bez większych zalet, miała poślubić miejskiego mężczyznę z kontaktami i, jak się wtedy wydawało, z przyszłością. Ślub był prosty, ale jak na nasze warunki, elegancki. W pierwszym miesiącu jeszcze mówił, że mnie kocha. W drugim prosił, żebym nie wtrącała się w jego decyzję. W trzecim uciszał mnie przy znajomych. W czwartym zniknął z domu na trzy dni, tłumacząc, że musi odetchnąć. Z biegiem lat stałam się elementem wygody. Byłam matką jego dzieci, gospodynią, którą przedstawiał kolegom jako dobrze zorganizowaną kobietą, którą zostawiał na przyjęciach, by samemu krążyć wśród gości. Miałam się uśmiechać, nawet gdy słyszałam złośliwe komentarze pod przykrywką żartów. Pierwszą zdradę odkryłam przypadkiem. Znalazłam romantyczny liścik w jednej z jego koszul, kiedy prasowałam. Pismo kobiece, odważne, zakończone słowami: czekam w niedzielę jak zawsze. Kiedy go skonfrontowałam, zaśmiał się. Nie dramatyzuj, Zofia. To nie koniec świata. Masz dom, dzieci, stabilność. Czego ci jeszcze trzeba? To była jego logika, skoro mnie nie bił i na stole było jedzenie, powinnam być dozgonnie wdzięczna, nawet za zdrady. Były kolejne. Wiele. Nie próbował nawet ich ukrywać. Wręcz przeciwnie, wyglądał na dumny, że ma posłuszną żonę i młode kochanki. Za każdym razem, gdy odkrywałam nową, coś we mnie umierało, cicho. A jednak zostawałam. Zapytasz, dlaczego? Odpowiedź jest prosta, dzieci. Wierzyłam, że wychowanie ich pod jednym dachem, z pozorami normalności, było lepsze niż skandal. Kochałam je bezgranicznie i sądziłam, że jeśli tylko będę dość silna, wyrosną z godnością. I byłam silna. Byłam matką, nauczycielką, opiekunką, pielęgniarką, powierniczką. Gdy jego nie było, ja byłam wszystkim. Ale nie wiedziałam, że z czasem oni zaczęli się go uczyć. Przyswajać przekonanie, że jestem kimś, kogo się toleruje, nie szanuje. Dorastali, słysząc jego żarty. Twoja mama gubi się w supermarkecie, Zofia rozmawia tylko z roślinami, nie pytaj jej o radę, zaraz się rozpłacze.
A ja, chcąc zachować spokój, śmiałam się razem z nimi. W ciszy zaczęłam się uczyć. Nocami, gdy wszyscy spali, czytałam książki o prawie rodzinnym, dziedziczeniu, umowach cywilnych. Sąsiadka pracująca w urzędzie nauczyła mnie czytać księgi wieczyste. Kiedy on coś kupował, sama oferowałam się do podpisu, nie znosił urzędów, uważał to za robotę dla maluczkich. I tak, powoli, wszystko zaczęło być na mnie. Podczas gdy on mnie zdradzał, ja wygrywałam tam, gdzie on nie patrzył, w cierpliwości. W organizacji. W pamięci. Śmiał się z moich kolorowych teczek, papierów z etykietkami, wydrukowanych tabel. Ale właśnie one doprowadziły go do upadku. Na obiedzie z okazji Dnia Matki, gdy sprowadził mnie do roli matki inkubatora przy samych owocach naszego małżeństwa, zrozumiałam, że nie ma już czego ukrywać. Moja godność nie mieściła się już w ciszy. Teczka, którą położyłam na stole, zawierała mapę mojego oporu. To był rezultat trzydziestu lat obserwacji, lektur, strategii. Tam były dokumenty potwierdzające, że nie miał nic. Ani domu, w którym mieszkał. Ani samochodu, którym jeździł. Ani działki, którą nazywał swoim azyłem. Wszystko należało do mnie. Prawnie. Niepodważalnie. Ale czego jeszcze wtedy nie wiedziałam, to że ktoś w tym pokoju wiedział wszystko i wybrał milczenie. Jeden z synów Zofii już od miesięcy znał plan matki. Wiedział, co kryje się w dokumentach. I co najbardziej zaskakujące, postanowił milczeć, mimo że był lojalny wobec ojca. Ale dlaczego? To, co najbardziej rani kobietę, to nie krzyki. To cisza. Nie otwarta agresja, lecz obojętność. I to właśnie w tej ciszy, gęstej, niemal namacalnej, zbudowałam swój opór. Przez dekady byłam ignorowana we własnym domu. Stawałam się niewidzialna powoli, jakby moja obecność była tylko milczącym obowiązkiem, częścią domowego wyposażenia. Gotowałam, sprzątałam, dbałam o każdy szczegół życia codziennego, ale nigdy nikt mnie za to nie doceniał. Najwyżej skinięcie głową, jak wtedy, gdy dziękuję się deszczowi za nawodnienie pól, nie zastanawiając się, skąd naprawdę pochodzi. A jednak zawsze byłam obecna, uważna, obserwująca. Każda ostra wymiana zdań, każde spojrzenie pełne pogardy, każda wymiana gestów między moim mężem a inną kobietą, wszystko to zapamiętywałam. I to nie tylko z żalu, ale jak ktoś, kto archiwizuje dowody na dzień, w którym prawda w końcu musi zostać wypowiedziana. Zaczęłam dostrzegać szczegóły, które wielu B Y zlekceważyło. Miał zwyczaj chować peregani w książkach, zapominając, że to ja układam książki na półkach. Zauważałam pośpiesznie zapisane notatki w kalendarzu, czeki wystawione na nieznane kobiety, zdjęcia usunięte do połowy z komputera. Nigdy nie konfrontowałam go od razu. Tylko patrzyłam.
I, co ważniejsze, kopiowałam. Skanowałam. Robiłam zdjęcia. Notowałam daty. Ślady zdrad już mnie nie szokowały, jedynie potwierdzały to, co wiedziałam, wszystko kiedyś wyjdzie na jaw. Podczas gdy on żył jak król, ja uczyłam się, jak bronić się przed przewrotem. Dzieci, niestety, zatraciły się w cieniu ojca. Wychowywały się, widząc we mnie bierną kobietę, która zawsze mówiła tak, która rzadko sprzeciwiała się czemukolwiek, która kryła się za kuchnią i krzyżem. Nauczyły się śmiać z moim kosztem. Powtarzały te same żarty, które słyszałam przez całe małżeństwo. Czasem próbowały być czułe, ale z tą pobłażliwością, która boli bardziej niż chłód. Wtedy zauważyłam coś dziwnego. Jeden z moich synów, Piotr, zaczął przyglądać się zbyt uważnie. W przeciwieństwie do braci, nie śmiał się z żartów ojca. Siadał bliżej mnie przy kolacji. Pewnego razu znalazł jeden z moich zeszytów z notatkami o majątkach. Nie zapytał. Nie drwił. Po prostu oddał mi go, patrząc z dziwną mieszaniną ciekawości i szacunku. Nic nie mówił, ale obserwował mnie tak samo, jak ja przez lata obserwowałam wszystko. To była chłodna styczniowa noc, gdy dowiedziałam się, że Piotr wie więcej, niż powinien. Zostawiłam otwartą teczkę na łóżku, myśląc, że już wyszedł. Kiedy wróciłam do sypialni, stał przed dokumentami. Jego wzrok utkwił w aktach własności, podpisach, dowodach. Nie powiedział ani słowa. Spojrzał na mnie i cichym, stanowczym głosem zapytał. To wszystko naprawdę jest na pani nazwisko? Kiwnęłam głową. Zamknął teczkę ostrożnie. Bez oskarżeń, bez pytań. I powiedział tylko. Mamo, proszę. Niech pani jeszcze nikomu nie mówi. Nie teraz. Ten moment mną wstrząsnął. Po raz pierwszy poczułam, że ktoś naprawdę mnie zobaczył. Nie jako matkę. Jako kobietę. Kogoś, kto przez lata planował, wytrwał i zbudował w ciszy fortecę ochrony, gdy nikt nie patrzył. Od tej chwili Piotr stał się moim milczącym sprzymierzeńcem. Nie dzielił się swoją wiedzą z braćmi. Dochował tajemnicy z nieoczekiwaną lojalnością. A jednocześnie wciąż traktował ojca z szacunkiem, choć widziałam w jego oczach coś nowego, spojrzenie człowieka, który dostrzega, że imperium zbudowane na arogancji właśnie się kruszy. Wróćmy więc do stołu w Dzień Matki. Gdy przesunęłam teczkę po lnianym obrusie i wypowiedziałam słowa, które miały zakończyć dekady uległości, wiedziałam, że to był punkt zwrotny. Ale dopiero patrząc na Piotra, poczułam, że nie jestem już sama. Nie wyglądał na zaskoczonego. Ani na przestraszonego. Po prostu odchylił się lekko do tyłu i skrzyżował ramiona, jak ktoś, kto zna zakończenie sztuki, którą właśnie ogląda. Mój mąż otworzył teczkę. Przeczytał pierwszą stronę. Drugą.
Trzecią. Jego twarz się zmieniała, warstwa po warstwie. Od śmiechu do ciszy. Od arogancji do zdumienia. Od przekonania o władzy do paniki, że ją właśnie traci. Podniósł wzrok na mnie. Po raz pierwszy, od prawie czterdziestu lat, zobaczyłam w jego oczach strach. A potem spojrzał na Piotra. Wiedziałeś o tym? Piotr nic nie odpowiedział. Patrzył tylko spokojnie, z pewnością. Zapadła cisza. Ciężka. Wtedy jeden z braci wstał gwałtownie od stołu, rzucając. Co tu się, do cholery, dzieje? Mamo, próbujesz zniszczyć tatę przy wszystkich? Nie odpowiedziałam od razu. Zamknęłam spokojnie teczkę i głęboko odetchnęłam. Bo to, co miało nadejść, nie było tylko ujawnieniem dokumentów. To było coś znacznie większego, chwila, w której prawda miała obalić zamek zbudowany z kłamstw, z pomocą tych samych rąk, które go wznosiły. Ale największy sekret miał dopiero wyjść na jaw. Jedna z najcenniejszych nieruchomości została przepisana na inne nazwisko. I to nie było moje. Teczka leżała na stole jak zwykły przedmiot, ale w środku mieściła się cała historia życia zamieniona w dowody. Dźwięk otwieranego zamka w skórzanym materiale zabrzmiał jak wyrok. Na zewnątrz wyglądało to jak zwykły stos papierów. W środku mapa majątku budowanego przez niemal cztery dekady. Każda kartka niosła mój podpis, każdy kontrakt przypominał, że narzucona mi niewidzialność stała się zarówno tarczą, jak i bronią. Andrzej, siedzący na czele stołu, pozostał nieruchomy przez kilka sekund, przeglądając pierwsze strony. Zmarszczył brwi, zaciął szczękę. Widziałam, jak próbuje ogarnąć skalę tego wszystkiego. Przesuwał wzrokiem po datach, pieczęciach, podpisach notarialnych, aż w końcu uniósł głowę i spojrzał na mnie z niedowierzaniem. To jakiś żart, Zofio. W jego głosie mieszały się złość, zaskoczenie i lekkie drżenie, strach. Nie. Nigdy nie żartowałam ze swojego życia, odpowiedziałam spokojnie. Swóją rzucił dokumenty z powrotem na stół, rozrzucając strony. Jedna z synowych cofnęła się w krześle, przestraszona. Wnuki, siedzące w rogu salonu, patrzyły szeroko otwartymi oczami, nie rozumiejąc, ale czując, że dzieje się coś poważnego. Najstarszy syn, Tomasz, zareagował wściekłością. Mamo, co to ma znaczyć? Próbujesz rozwalić naszą rodzinę w Dzień Matki? Dlaczego teraz? Dlaczego przy wszystkich? Spojrzałam na niego spokojnie. Bo czekałam za długo. Bo słuchałam za dużo. I bo nawet milcząc, nigdy nie przestałam widzieć, co się działo wokół mnie. Andrzej nagle wstał, z papierami jeszcze w rękach. Grozisz mi?
Chcesz powiedzieć, że to wszystko twoje? Myślisz, że to przejdzie? Że sędziowie to kupią? Że potraktują te bzdury poważnie? Wtedy Piotr wstał, spokojnie. Tato, te umowy są ważne. Podpisy są twoje. Wszystko potwierdzone notarialnie. Sam kazałeś jej podpisywać. Ona tylko zrobiła to, co mówiłeś. Z tą różnicą, że mądrzej, niż się spodziewałeś. To był pierwszy raz, gdy Piotr zabrał głos publicznie. Mówił stanowczo, ale bez agresji. Cisza, która zapadła potem, była miażdżąca. Tomasz i młodszy brat patrzyli na niego z oburzeniem, jakby właśnie zdradził naturalny porządek rzeczy. Czyli jesteś teraz po jej stronie? Rzucił Tomasz z wyrzutem. Nie jestem przeciw nikomu. Ale czas spojrzeć prawdzie w oczy. Przez całe życie była ignorowana, lekceważona, zdradzana. A mimo to nigdy nie upokorzyła nikogo. Nigdy nikogo nie wystawiła na wstyd. Najmniejsze, co jej się teraz należy, to to, byśmy jej wysłuchali. Andrzej spojrzał na syna jak na zdrajcę. W oczach miał wściekłość, ale była tam też nowa emocja, strach, ten, który czują ci, którzy właśnie tracą kontrolę. Nerwowo zaczął przeszukiwać teczkę, rozrzucając dokumenty na stole. Szukał desperacko czegokolwiek, co przywróciłoby mu władzę. Wtedy nagle się zatrzymał, marszcząc czoło nad jednym konkretnym kontraktem. Kartka była pożółkła, datowana na dwanaście lat wcześniej. Działka w Zakopanem, mruknął. Gdzie jest dokument działki w Zakopanem? Przeszedł mnie dreszcz. To była najcenniejsza nieruchomość, jaką kupiliśmy. Położona w prestiżowej części górskiej, zawsze mówił, że to dla wnuków. I choć sam wtedy podpisał dokumenty, coś tu się nie zgadzało. Ten akt własności zawsze miałam w archiwum. A teraz nie było go w teczce. Pewnie jest w innym folderze, próbowałam tłumaczyć, ale niepewność już we mnie rosła. Nie odpowiedział. Wyjął telefon, wszedł w jakąś aplikację. Po kilku minutach absolutnej ciszy powiedział. Niewiarygodne. Podniósł wzrok i spojrzał na mnie chłodno, surowo, z wyrachowaniem. Myślałaś, że wszystko masz pod kontrolą, Zofio? Że jesteś o krok przede mną? To wiedz jedno, działka w Zakopanem już od roku jest przepisana na Elżbietę. Zapadła głucha cisza. To imię spadło na pokój jak lodowy głaz. Elżbieta. Kochanka. Wiedziałam o niej. Wiedziałam, że jest młodsza, ambitna, że stała się nieodłączna w podróżach służbowych. Ale nie wiedziałam, że posunął się aż tak daleko. Oddałeś część majątku rodzinnego obcej kobiecie? Zapytał Tomasz z szeroko otwartymi oczami. Podpisałeś działkę, którą obiecywałeś wnukom, swojej kochance? Andrzej nie odpowiedział.
Tylko patrzył wyzywająco, jakby rzucał rękawice wszystkim wokół. W środku aż mną zatrzęsło, ale zachowałam postawę. Wzięłam oddech. Przełknęłam kolejne upokorzenie. I z mocą w głosie oznajmiłam. To zostanie zakwestionowane. Prawnie. Sądowo. Publicznie, jeśli trzeba. Zaśmiał się. Gorzko. Jak ktoś, kto wie, że ta wojna dopiero się zaczyna. Powodzenia, Zofio. Wtedy zrozumiałam, choć prawo było po mojej stronie, to nie będzie łatwe. Brakujący akt był dziurą w mojej zbroi. Ale nadal miałam przewagę. I teraz miałam też sojusznika. Albo przynajmniej jednego. To wtedy Piotr, niemal bezszelestnie, pochylił się i szepnął mi do ucha. Mamo, myślę, że wiem, gdzie jest ta umowa. I może uda mi się pomóc ci to odkręcić. To, co Piotr miał wyjawić, mogło odmienić przebieg całego sporu. Ale w tym akcie własności krył się pewien szczegół. Coś, o czym nawet Zofia nie wiedziała. Zapomniana klauzula. Dodatkowe nazwisko. Sekret zakopany w papierze. Nigdy nie krzyczałam. Nie tłukłam talerzy, nie trzaskałam drzwiami. Nie musiałam podnosić głosu, by upomnieć się o to, co było moje. Moja rewolucja dokonała się w ciszy, z cierpliwością, z precyzją, z godnością. Tamtego popołudnia, w Dzień Matki, po dekadach traktowania mnie jak powietrze, po raz pierwszy znalazłam się w centrum stołu. Nie dlatego, że o to miejsce walczyłam, ale dlatego, że pokazałam, że zawsze tam byłam, podtrzymując wszystko, nawet wtedy, gdy wszyscy woleli patrzeć w inną stronę. Odkrycie, że mój mąż przepisał działkę w Zakopanem na kochankę, Elżbietę, obnażyło prawdziwy poziom pogardy, który od lat krył się pod fasadą normalnej rodziny. Synowie, dotąd bierni, podzielili się. Tomasz nadal próbował bronić ojca, uwięziony w ślepej lojalności. Ale Piotr... Piotr wybrał prawdę. I co ważniejsze, wybrał, by mnie usłyszeć. Dwa dni po obiedzie zaprosił mnie cicho do swojego mieszkania. Usiedliśmy przy kuchennym stole, jak dwoje ludzi stojących po przeciwnych stronach tej samej opowieści. I wtedy wręczył mi zeskanowaną kopię zapomnianej umowy. Znalazłem to w papierach dziadka. Wygląda na starą umowę z czasów zakupu działki. Jest tu dodatkowa klauzula z twoim podpisem. I co najważniejsze, twoje nazwisko widnieje jako współwłaścicielki, nawet jeśli później on sporządził nowy akt. To może pomóc, mamo. Zamilkłam. Patrzyłam na ten papier jak ktoś, kto właśnie zobaczył drugą szansę. Podpisałam ten dokument lata temu, zanim jeszcze zrozumiałam, że on będzie próbował mnie wymazać. I jak to bywa, los często ukrywa się w drobnych detalach. Ta podpisana strona dawała mi dziś głos. Z pomocą prawnika, znajomego siostry Piotra, rozpoczęłam procedurę prawną.
Nie było łatwo. On walczył. Manipulował. Groził. Elżbieta przysłała mi nawet arogancki list, w którym napisała, że w końcu wszystko wymyka mi się z rąk. Ale nie wiedzieli, że nie walczę tylko o ziemię. Walczyłam o własną historię. Tygodnie zamieniły się w miesiące. Domowy konflikt przeszedł na salę sądową. Po raz pierwszy nazwano mnie panią Zofią przed obliczem sędziego. Wysłuchano mnie z szacunkiem. Przeanalizowano moje dokumenty. Mój wieloletni milczenie przemówiło dowodami. Teczki, którymi gardził, stały się jego zgubą. I ostatecznie sprawiedliwość zwyciężyła. Odzyskałam działkę. Zabezpieczyłam majątek prawnie na swoje nazwisko. Wystąpiłam o rozwód. I wyszłam z domu, nie jak ktoś, kto ucieka, lecz jak ktoś, kto wreszcie może oddychać świeżym powietrzem po latach w dusznej klatce. W wieku sześćdziesięciu jeden lat zaczęłam od nowa. Wynajęłam małe mieszkanie z balkonem. Posadziłam swoje kwiaty. Zaczęłam pisać dziennik o tym, co przeżyłam. Odkryłam na nowo radość z drobnych rzeczy, zaparzyć kawę tylko dla siebie, bez przerywania. Wybrać zasłonę, jaką chcę, bez pytania nikogo o zdanie. Zasnąć w ciszy, bez pogardy po drugiej stronie łóżka. To nie było głośne zwycięstwo. Nie było fajerwerków. Ani oklasków. Ale była cisza. Była godność. Była sprawiedliwość. A co najważniejsze, była wolność. Dziś, kiedy patrzę wstecz, nie czuję złości. Czuję dumę. Bo zniosłam to, czego wiele kobiet B Y nie zniosło. Bo wytrwałam tam, gdzie inni B Y się poddali. I bo chociaż przez większość życia byłam niewidzialna, to właśnie ja zostawiłam najtrwalszy ślad w tej historii.